Cześć. Siedzę sobie właśnie nad analizą pisma. Para przysłała mi swoje próbki pisma po to, żeby przeanalizować, w jaki sposób powinni się ze sobą komunikować, aby uniknąć problemów. Analizując ich pismo, mogę śmiało stwierdzić, jaki typ osobowości ma każda z tych osób i w jaki sposób powinni ze sobą się porozumiewać, żeby konflikty były dla nich bardzo rzadkie, a ewentualne pojawiające się, żeby były rozwiązywalne. Psychografologia może być wykorzystywana w bardzo różny sposób i w bardzo wielu miejscach. Zapraszam Ciebie do obserwowania mojej strony. Może wybierzesz dla siebie możliwość, która Ciebie będzie interesowała. Teraz na wakacje przygotowałam ofertę dla osób, które chciałyby dowiedzieć się czegoś więcej o swojej wakacyjnej miłości. Plaża, szum morza, zachód słońca, to wszystko sprzyja temu, że widzimy tylko i wyłącznie to, co chcielibyśmy widzieć i żyjemy w swoich marzeniach. A może Twój wybranek czy Twoja wybranka wakacyjna to właśnie ta osoba, której warto przyjrzeć się dłużej i z którą warto żyć dłużej. Jeżeli chcesz lepiej poznać swojego wakacyjnego partnera czy swoją wakacyjną partnerkę, poproś, żeby napisała, napisał na kartce kilka zdań i przyślij je do mnie, wysyłając screen tej kartki. A ja napiszę Ci, jakie cechy osobowości w niej drzemią i będziesz wiedzieć już w tej osobie drzemią i będziesz wiedzieć, już będziesz wiedziała, czy ta miłość wakacyjna to tylko przygoda tygodniowa, dwutygodniowa, czy może jest tam więcej potencjału po to, żeby budować związek. Zapraszam do zabawy. Link będzie poniżej w komentarzu. Przeczytaj więcej na temat tego, co Ci proponuję i przychodź, przychodź, bawmy się, zakochujmy się, cieszmy się życiem, ale bądźmy czujni, żeby później iść przez życie, czy dłuższy czas cieszyć się naprawdę dobrą relacją, którą mogę Ci pomóc ułożyć, żeby była ona naprawdę dobra. Ja nazywam się Jolanta Kawaler, psychografologią zajmuję się od dwa tysiące dziewiątego roku. Sporo czasu. Przeanalizowałam mnóstwo pism z których wynikały bardzo różne rzeczy. Przygotowywałam analizy dla firm po to, aby na dane stanowisko zatrudnić odpowiedniego pracownika. Przygotowywałam analizy dla par po to, żeby poprawić komunikację w ich związku. A teraz przygotuję analizę dla Ciebie, dla tej właśnie wakacyjnej przygody, jeżeli zechcesz mi zaufać. Zapraszam, naprawdę warto. Czekam na Ciebie. Odezwij się koniecznie.